O, sprzedało się coś. Command Gauntlets. A, to baza się sprzedała. Tu, tu. Co wy widzicie, czat tegas? To widzicie, to za chwilę wam to zabierzemy. O. Okej. Twitch ustawiony, YouTube ustawiony. To zamknąć, to schować. O, tak. OBS. OBS w tle gdzieś. OBS laguje w ogóle. A czemu tak brzydko laguje? No jak to tak będzie działać, to nie będzie streama, bo to bez sensu. Prawda, mój net laguje teraz też?